I teraz jestem jeszcze bardziej głodny, a do tego dziabnięty w oko, oblepiony resztkami pajęczyny, zły i rozczarowany sobą. Ech. A zjeść coś muszę. O, może tu się znajdzie. Muszę tylko wspiąć się na tę gałąź. Przeskoczyć tu. A, <laughs> i wleźć tutaj, tutaj, tu.
Ryjówka malutka nie ma lekko. Czy już wspomniałem, że niemal stale musi jeść? Ach tak, rzeczywiście. Za to nie wyjaśniłem, ile musi zjeść w ciągu dnia. Przynajmniej dwa razy tyle, ile sama waży. Robi wrażenie, prawda? Gdybym ja musiał zjeść dziennie dwa razy tyle, ile ważę, to musiałbym... Ale zaraz, gdzie jest Dobrzyk? Ach, tutaj. Wspiął się już na szczyt powalonego pnia.
A to co? Ptasie gniazdo! Ale mi się poszczęściło! W środku jest jajko z niespodzianką! <laughs> Nareszcie się najem tym wielkim jajem. No, to smacznego, Dobrzyku!
Oszczędź nasze jajko, ryjówko!
Że jak?
Nie zjadaj naszego jajka, proszę.
Ale zaraz, zaraz, ale to przecież nie może być wasze jajko. Wy jesteście małymi ptaszkami, niewiele większymi ode mnie. A to jajko, no, patrzcie, jakie jest wielkie.
Ale kochamy je jak swoje, ocal je.
Miej serce.
Skoro tak ładnie prosicie, to no, znów nie mam serca odmówić, kiedy ktoś mnie tak ładnie prosi.
Dziękujemy ci, szlachetna ryjówko.
Dziękujemy ci, szlachetna ryjówko.
I tak nasz mały bohater robił się coraz bardziej głodny, a letni dzień w sposób bardzo malowniczy zmieniał się w letni wieczór.
Hmm. Ja to jakiś dziwny jestem chyba. Jak tak dalej pójdzie, to padnę z głodu. Ech, wracam do domu.
Dolina Ryjówek to miejsce w samym środku puszczy. No dobrze, może trochę na północny wschód od środka i jeszcze parę kroków w prawo. Tym niemniej trafić do niej nie jest łatwo. Trzeba być ryjówką lub znać sekretną ścieżkę prowadzącą nad rzeczkę, nad którą ryjówki zakładają swoje norki. Ewentualnie można o drogę zapytać dowolną wiewiórkę. Dobrzyk znał drogę doskonale, lecz tego wieczoru nie cieszył się wcale z powrotu do domu.
Bo jak tu się cieszyć, kiedy brzuch pusty? Być może choć trochę poprawiłby mu się humor, gdyby wiedział, że za chwilę spotka swoją najlepszą przyjaciółkę. Z drugiej jednak strony na pewno popsułaby mu humor wiedza, że jego nieśpieszną wędrówkę obserwuje jeszcze jedna para oczu. Zimnych i złych oczu.
Cześć, Dobrzyk. Jak tam polowanie?
Mm.
A, <laughs> jak zwykle widzę.
Cześć, Śmiłka. Jak zwykle. Pająk mnie zbił, ptaki uprosiły. Już czas na spanie, a ja nic nie upolowałem. No i, i co za tym idzie, nic nie zjadłem.
O, ech, biedaku.
Hmm.
Na szczęście mam coś w zapasie.
E?
Trzymaj, to kawałek larwy.
Serio? To dla mnie? Jesteś najmilszą ryjówką aksamitną, jaką znam.
<laughs> Wiesz, jaki masz problem, Dobrzyk?
Hmm?
Jesteś po prostu za miękki.
<clears throat> Ja? Miękki? Ha. Wiesz, czekaj, zaraz ci pokażę. Niech no ja tylko podwinę koszulę. O! Ha?
Ech, Dobrzyk, stalowy to ty masz, ale łeb. A co to za znamie na twoim brzuchu?
A nic, taki znaczek. No, od urodzenia mam.
Strasznie dziwny ten znaczek, wiesz? Jego kształt coś mi przypomina.
E? Coś do jedzenia?
E, nie, raczej nie do jedzenia. Jestem zbyt zmęczona, by o tym myśleć. Czas spać. Idę do swojej norki.
A ja do swojej.
Dobranoc, Dobrzyk.
Dobranoc, Śmiłka.
<laughs> Ten mały miał na brzuchu znak w kształcie korony. To królewskie znamię. Ja to jednak jestem dobry w swoim fachu. Jaki inny szpieg potrafiłby tak jak ja znaleźć się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie? Teraz pozostaje mi tylko rozprawić się z tą ryjówką z królewskim znamieniem, a potem już nic nie stanie na przeszkodzie naszym planom. Nadchodzi czas panowania norek w tym lesie. <laughs>